Ciągle jakieś kończyny, jakieś nie wiadomo co. Chlastać. U pająka kończyny żeśmy chlastali, u tego język. Ła. A, już mi się klawisze mylą. Ło. Dobra, teraz żeśmy dostali jęzorem. Ach. Koleś. Ty to jesteś przerąbany. A, zaś samochodami będzie do nas strzelał. No chodź tu. Oddawaj ten jęzor. Uuu. Apteczka w pogotowiu. Okej. Jęzor. Ło. Jęzor, poproszę. Oddawaj mi ten jęzor. Muszę sobie go powiesić na ścianie jako trofeum. <laughs> O, jeszcze jeden samochodzik. A, i co teraz? Co teraz? Co teraz? Jęzor. Oddawaj jęzor. No, już jesteś tak blisko. Och, chłopie. Tak. Tak. Upadaj. Ło, jeszcze mi się dostało. No. Tak, w oczko mu. Eee. A miał być prawy. <laughs> No jasne, że spróbuj ponownie. Nie. Okej.
Co teraz? Wypluł resztę samochodów. <laughs> O, jakiś motocykl nawet. No, fajnie. <laughs> Nurkuj W. <laughs> Okej. A jazda motocyklem po autobusach w powietrzu, no. Fajnie. <laughs> Kolejny autobus.
Okay, you slimy bastard. Pucker up!
Genialnie. No to ślimaczek poszedł spać. <laughs> Prawdopodobnie. Nie no, myślę, że tak. Raczej. Pokonano zarażony ślimak. Super. Co teraz? O, koniec! Koniec misji. Wynik końcowy. O matko. Tragicznie. <laughs> Na cztery. Czas trwania misji. Uuu. <laughs> Skuteczność Q T na cztery. Powtórzenia trzy plus. No, nie dziwię się, jak kurde tu ciągle było coś do powtarzania. A najlepsze kombo trafień na pięć plus. Wow, pięćdziesiąt sześć. Najlepsze kombo zabić pięć. Cios ostateczny trzy plus. Otrzymane obrażenia dwa. <laughs> No, z tym pierwszym mi trochę kiepskawo poszło. A to jeszcze nawet nie był boss. <laughs> Okej. Wyniki misji, bla bla bla. Coś jeszcze chcą ode mnie? Aktualizacja statusu. Jakiś filmik? Nie poka- nie pokazano żadnego filmiku. Dobra, to jest misja trzecia. Okej, w takim razie kończę na dzisiaj. Kolejną misję nagram w późniejszym czasie. No, mam nadzieję, że fajnie się ogląda. <laughs> I do zobaczenia w kolejnym odcinku Let's Play Ninja Blade. Cześć!